Lubimy robić na przekór. I dzisiaj też coś wymyśliliśmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj patronuje nam święty Józef, patron mężczyzn, patron ojców, patron mężów, więc posłuchajmy dzisiaj świadectwa kobiety. Mam dość, myślałam. Żyję w ciągłym lęku. Miałam wrażenie, że zło w jakiejś mierze przejęło kontrolę nad moim życiem. Pan Bóg jest z ciebie niezadowolony, odsunął się od ciebie. Takie kłamstwa słyszałam w głowie. Chociaż modliłam się i szukałam kontaktu z Bogiem, to moja wiara w to, że On może mi pomóc, jakoś osłabła. W jakimś stopniu uległam tylko kłamstwom, które przychodziły mi do głowy. Starałam się jakoś sobie radzić sama, ale lęk nadal mnie nie opuszczał i sytuacja wcale się nie zmieniała. W końcu któregoś dnia wybrałam się na mszę świętą, prowadzoną przez jedną ze znanych mi wspólnot. Po tej mszy była też modlitwa uwielbienia. Poczułam pragnienie, by włączyć się w tę modlitwę. Zaczęłam oddawać chwałę Bogu, tak jak potrafiłam. Ksiądz, który prowadził modlitwę, powiedział, że teraz możemy oddać Jezusowi to wszystko, co nas zniewala, co jest ciężarem, a On w swoim miłosierdziu nas uwolni. Wtedy w szczerej modlitwie oddałam Jezusowi swój lęk, swój niepokój i te wszystkie kłamstwa, które słyszałam gdzieś w głowie, i poprosiłam, żeby On mnie od tego uwolnił. W pewnym momencie poczułam ogromny pokój, miłość i radość. Poczułam, że Jezus jest blisko mnie, że On mnie uwalnia. Wielka radość przepełnia moje serce. Tego dnia jeszcze długo razem z innymi uwielbiałam Boga. Wyszłam stamtąd z wielką ulgą i z nadzieją. To doświadczenie bardzo mnie umocniło. Podniosło mnie. Pan Bóg przypomniał mi wtedy o mojej godności, o tym, że jestem Jego dzieckiem, ukochanym dzieckiem i że nic nie może mnie odłączyć od Jego miłości. Dzisiaj, jakiś czas po tym wydarzeniu, mam w sobie większy pokój, radość i pewność Bożej obecności w moim życiu. W moim życiu nadal pojawiają się trudności, one nie zniknęły. Są w moim życiu. Ale ja teraz mam większą ufność i wiem, do kogo mogę pójść z każdą trudnością i z każdym problemem. Może ty także doświadczasz lęku. Może nie wiesz, co z nim zrobić. Może potrzebujesz pomocy. Zapraszam cię, zwróć się do Jezusa. Psalm 121 mówi: On nie pozwoli, by potknęła się twa noga, ani się zdrzemnie ten, który ciebie strzeże.
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej:
Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Adama podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Raduj się, bo jesteś tronem Króla. Raduj się, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Raduj się, gwiazdo słońce nam ukazująca. Raduj się, łono boskiego wcielenia. Raduj się, przez którą stworzenie się odnawia. Raduj się, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Raduj się, oblubienico dziewica.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.